Cześć, czy COVID kolejny raz atakuje? Przyszło dziecko, było bardzo mocno pochorowane. Oczywiście poszliśmy do lekarza, pierwsza diagnoza angina. No to więc zwolnienie, 3 dni, wysoka gorączka, do 39 stopni dochodziła, później powoli zaczęło wszystko spadać, kuracja, no i do tygodnia było już wszystko w porządku. Dziecko ogólnie mówiąc było bardzo słabe, dużo spało, więcej przeleżało, ale po tygodniu czasu wszystko wróciło do normy. Ale bardzo zastanawiające było, że w krótkim czasie zaraziliśmy się my. Żona bardzo mocno też się pochorowała, można powiedzieć, musiała się kurować jeden dzień w łóżku, bo nie miała na nic siły. Ja przeszedłem w sposób to nawet umiarkowany. Miałem siłę, mogłem chodzić, się poruszać, nie byłem bardzo chory. Faszerowałem się lekami na przeziębienie, więc mi to szybko przeszło. Nie miałem jakichś tam dużych objawów. Czy to COVID zaatakował? Bo już w wiadomościach nagłośniają całą sprawę, że COVID może zaatakować. Objawy były bardzo podobne, bo przeczytałem na jednej stronie, że objawy były właśnie z gardłem, nos i tutaj ból głowy też się pojawiał. Słuchajcie, no choroby mogą być z tymi objawami różne, ale zwróciłem bardzo uwagę na to, że piszczy mi w uszach. Nie miałem z tym już problemu, było coraz lepiej, nie piszczało, ale jednak zaczęło piszczeć coraz bardziej i zaczynam mieć z tym coraz większy problem. Wcześniej, kiedy chorowałem na COVID dość poważnie, no to zaczęły się te problemy, później podejrzewam, że rok później ta sama akcja, tylko w tydzień czasu się uparałem, bo objawy były bardzo podobne. Z Omikronem również też były akcje nieoficjalnie ogólnie 4 razy, tym razem 5. raz bym się pochorował. Nie wiem, co to były za choroby, bo testów nie robiłem, ale podobieństwo tych objawów, które przedstawiają w wiadomościach, były bardzo podobne, a dlatego o tym mówię, że w szybkim czasie żeśmy się zarazili. Nie byliśmy bardzo blisko dziecka. To było bardzo szybko, w kilka godzin byliśmy już zarażeni. Gardło wiadomo, boli każdego, większość wie, jak to boli gardło. Ale bardzo mocno przykułem uwagę na nos i zatoki szczękowe. Miałem takie uczucie, jakby to się wszystko rozpadało. Bolało i rozpadało. Ten nos taki jakby się rozpadał, ja to mogę tak opisać. Po kilku dniach to wszystko się wyleczyło. Cieszę się, że przeszedłem to łagodnie, ale piszczenie w uszach nie daje mi spokoju i daje sporo do myślenia. Czy to był COVID, czy faktycznie zwykła angina, bo ponoć też jest zaraźliwa, więc bez paranoi, bo mogła to być zwykła choroba, a nie ma się co nakręcać. Tylko że wszystko się zbiegło z tym, że o tym zaczęli już mówić w wiadomościach, że zaczyna się kolejna fala pandemii.